Co jeśli powiem ci, że smutek, który dzisiaj czujesz, nie znaczy, że coś z tobą nie tak, ale że twoja głowa próbuje ci coś ważnego powiedzieć? I co jeśli najlepszym sposobem, by przestać być smutnym, nie jest przestać czuć? Zostań ze mną do końca, bo nie tylko zrozumiemy, dlaczego jesteś smutny, ale też odkryjemy konkretne psychologiczne strategie, które możesz wdrożyć dzisiaj, by poczuć się lepiej. I nie, nie chodzi tylko o myślenie pozytywne. Smutek to emocja, nie wada charakteru. Każdy człowiek go doświadcza, tak jak bólu, głodu czy zmęczenia psychicznego. Pojawia się, gdy coś ważnego dla nas zostaje naruszone. Relacja, oczekiwanie, plan albo nawet poczucie sensu. Emocje nie są tam, by cię zniszczyć. One mają funkcję informacyjną i adaptacyjną. Sygnał, tu jest problem. A twoje zadanie? Zrozum go i reaguj. Ale powiedzmy sobie szczerze, każdy z nas czasem doświadcza smutku, który przedłuża się albo nie ma widocznej przyczyny. I to jest frustrujące. Powody mogą być różne. Chroniczny stres lub przemęczenie, brak snu, izolacja społeczna, skutki biologiczne, na przykład sezonowe obniżenie nastroju, przewlekłe, niezaspokojone potrzeby. Pamiętaj, smutek może być chwilowy, ale jeśli trwa tygodniami i zaczyna przeszkadzać w codzienności, to warto potraktować to poważnie. Smutek to nie jest Wi-Fi, nie resetujesz go jednym przyciskiem, ale psychologia ma sposoby, które krok po kroku pomagają go przezwyciężyć. Zacznij od pytania, co ten smutek mi mówi? Zidentyfikowanie przyczyny może dać ci ogromną kontrolę nad emocją. Psychologia pokazuje, że tłumienie emocji często pogłębia smutek. Pozwól sobie poczuć, to pierwszy krok do jego przetworzenia. Nie czekaj, aż poczujesz się lepiej. Zrób krok już teraz. Idź na spacer, uśmiechnij się do siebie w lustrze, zadzwoń do kogoś, by po prostu porozmawiać. Chociaż ten pierwszy krok może być trudny, właśnie on często zmienia najwięcej. Badania pokazują, że już dwadzieścia minut spaceru dziennie może znacząco poprawić nastrój dzięki hormonowi szczęścia. Pamiętaj też, że sen jest twoim sprzymierzeńcem. Brak snu zaburza regulację emocji i prowadzi do obniżenia nastroju. Popraw rytm snu, a zmienisz chemię w mózgu. Spróbuj muzyki, to twój emocjonalny regulator. Stwórz playlistę swoich ulubionych utworów, energicznych, gdy potrzebujesz pobudzenia, delikatnych i relaksujących, gdy chcesz wyciszyć ciężkie uczucia. Zapisz swoje myśli. Pisanie pomaga uporządkować emocje, zidentyfikować wzorce i odzyskać kontrolę nad głową. To jak hakowanie własnego umysłu. Możesz porozmawiać z kimś. Wsparcie społeczne, rozmowa z przyjacielem, rodziną, a nawet terapeutą ma ogromny wpływ na nasz nastrój i pozwala spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. Ja osobiście uważam, że jeżeli jesteś przybity przez otoczenie czy niepowodzenia, pokrążasz się w myślach typu To już koniec, nie mam już nic do stracenia. To pamiętaj, że przy założeniu, że to prawda, teraz już nic nie stracisz, więc możesz tylko coś zyskać, bo przecież sam stwierdziłeś, że niczym nie ryzykujesz, teraz twoja droga prowadzi już w jednym kierunku, przed siebie, jeśli jesteś pod ścianą i w górę, jeśli dobiłeś do dna. Pamiętaj jednak, by w krytycznych momentach, gdy smutek przeradza się w depresję i uniemożliwia ci funkcjonowanie, warto porozmawiać ze specjalistą. Bo nawet jeśli uważasz, że nie potrzebujesz pomocy, to z pomocą zawsze jest łatwiej. Jeśli ten odcinek pomógł Ci choć trochę zrozumieć Twoje emocje, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego materiału. Powodzenia!